Siemano widzowie, dzisiaj nagrywam film o grze ze siostrą. Tak naprawdę to gra, nie wiem, z czwarty raz, więc nie jest najlepsza. No i ciekawe, jak to będzie. Ta gra. No i lecimy. Gdzie ty jesteś?
No, a gdzie ty jesteś?
No wyskakuj! Ja zaznaczyłem.
A, okej.
O Boże. A więc widzicie, widzowie, to naprawdę jest początkowiec.
Dobra, gdzie jesteś?
Na znaczniku lecę.
Okej.
Co ty tak wolno lecisz?
Nie wiem właśnie.
Dobra, ja jestem już.
Ja też.
Ja mam tylko pot.
Tylko że na dachu.
Jesteś? Na dachu wylądowałaś?
Tak, na dachu. Tak.
Uważaj, bo tu mogą być typy.
Kurczę.
Ola, nie bij jej! A teraz muszę ją zabić. No bij.
Dobra, już.
Masz tu broń, Ola. Masz broń.
Okej.
Na serio?
Tak.
Boże.
Dobra, którą broń? No, tą.
Teraz chodź do mnie. Tutaj.
Kurczę.
Chodź. 3, 4. Chodź tu.
Co ty zrobiłeś?
Nie atakuj tym. Wyjdź po prostu, wyjdź. Wsiadaj. I gdzie lecimy?
Nie wiem.
Typy tu są.
O Jezus.
Zostań może w aucie na razie. Zabiję ich.
Tam jakieś skrzydło widzę.
Co widzisz?
Takie skrzydło jakieś.
Jakie skrzydła?
Skrzydło. Jakby kwiatka skrzydła.
Skrzydła widzisz?
A, no tak, tutaj tak.
Typ tu jest.
Chowam się tam.
Mam mało HP.
Ile?
Dzisiaj mam dużo całkiem, ale... Ola, ty walisz?
No.
To nie wal.
Dlaczego?
Bo mi to przeszkadza, rozproszy mi to.
Okej.
Typ kolejny. Zginę.
Mogę walić?
Nie zginąłem. Ale teraz już miałem mało HP. Dobra, to ja się...
Kuba, chodź tu do mnie.
Co?
Tutaj jest takie coś niebieskie. Weź to i się tym napij.
O, no dzięki. Tam mam jeszcze dużą potę, dzięki.
Poczekaj, ja pójdę po ten. Do leczenia. A, spoko.
Możesz wziąć.
To ja do samochodu się chowam.
Spoko. Tylko kliknij.
Dobre miejsce.
Ola, kliknij. Jak to było?
Ej,
Ola, nie prowadź, nie prowadź.
czekaj, zamienimy się miejscami.
Kontrol. Ola, kliknij. Dobra, czekaj. Ja prowadzę. Wsiadaj.
Okej? No już.
Albo nie, w zasadzie... Jedźmy motorem, będzie szybciej. Przytrzymaj E.
No.
Wsiadaj.
Dobra, dawaj.
Jesteś?
Tak.
Dobra. Musimy się napić. Gdzie lecimy?
Nie wiem. Ile tam?
Czekaj, tu zostań, nic nie rób.
Ile typów zostało?
Możesz wypić sobie potę.
O tak, a, to.
Pijesz?
Tak.
Się napij.
No.
Zaraz wracam.
To się napiję. Dobra już. Siadasz?
No zaraz.
Wsiadaj.
Już siadam. Co to było?
Wsiadaj po prostu. Dobra, nie pytaj. No, wsiadasz.
Tak, tak.
Wsiadaj. Typy.
Typy.
A nie bot. Masz pomóc. Uważaj, typ.
I kurde no.
Uciekam. Ola, wysiądź z motoru. Uciekaj. Zabiłem go. Chodź tu do krzaku. Żyjesz jakoś?
No, żyję. Mam 100 HP i się nie... Jezus.
Czemu giniesz?
Nie wiem, już inne.
Co się stało? A bo tu typy są.
Jezu.
No to by było na tyle z naszej strony. Zasubskrybuj kanał, no weźcie. Jak widzę tyle, to no, łapeczkę też możecie zostawić.
Albo dajcie łapeczkę do góry.
Ale weźcie, zasubskrybujcie. Nara.